Siema wszystkim, dzisiaj firma DeTurner. Ja mam ich produkt, który jest dressingiem do opon. Nazywa się Creamy Tire Dressing. Nosi numer 12 z palety tego producenta. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam do praktycznej części tego odcinka. Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli chodzi tutaj o dressing od DeTurnera, efekt, jaki widzieliście, nawet zaczął mi się podobać. Jeżeli chodzi o aplikację tego produktu, myślę, że troszeczkę lepiej byłoby tutaj zastąpić na przykład atomizer małym koreczkiem, takim dozownikiem, żeby sobie śmiało to na gąbkę nakładać, bo te atomizery Guala są dosyć mocne i trzeba tam 1/8 kliknięcia dać, żeby nie przesadzić z nadmiarem produktu na aplikator. Zapach bardzo fajny, to jakieś mleczko, coś kokos, coś takiego. Samo opakowanie, jak również szata graficzna są bardzo eleganckie, ładnie to wygląda, fajnie się to komponuje na półce, więc tu jest też na plus. Czysta instrukcja, oczywiście tam jeden piktogram. To jest produkowane na ulicy Smoleńskiej w Bydgoszczy. Masakra. W każdym razie efekt, jaki po sobie zostawił, jest bardzo fajny, mocne przyciemnienie tej opony, co mogliście właśnie też zauważyć. Jeżeli chodzi o jego wytrzymałość, śledźcie moje profile na bieżąco. Będę starał się tam dawać Wam znać, bo właśnie zaaplikowałem to na swoją oponę. Zobaczymy, jak to długo wytrzyma. Producent tutaj nie podaje czasu, więc jesteście zdani na moje relacje na Instagramie. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne relacje, na Instagram, na Facebooka. Zostawiajcie łapki, subskrybujcie i tak dalej. Bardzo mi to pomoże. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!